Siemanko, to znowu ja, CristianPL, a dzisiaj nagrywam film z wyjaśnieniami o mojej pazerności. Sorry za moje okulary, no trochę są urwane. Ale jak mówię, dzisiaj będzie ten film i przegrałem zakład właśnie z innym grafikiem o pazerność, a za moimi plecami jest y, ciepły vibe, jak widać. I też subskrybujcie kanał, tutaj macie guziczek, na dole też macie guziczek. I dziękuję jeszcze raz y, Damesonowi za donaty z wczorajszego live'a, u góry Paulo Dybala, a ja zapraszam do odcinka, siemanko.
One, drop it. Are, are, are you ready for this?
Czekaj, Mateusz, jeszcze raz miałem do ciebie jakieś jedno pytanie.
No.
Zrobisz mi miniaturkę za darmo?
Mm, pojebało cię.
Pazerny.
Chłopie, nawet matce bym za darmo nie zrobił.
Let's go, lose control, slip, slip and slide onto the dance floor. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip, slip and slide onto the dance floor.
Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam moje zarobki z tego miesiąca, jak widać dwudziestego drugiego kwietnia osiem złotych i w sumie mam już w tym miesiącu trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, nie licząc dzisiejszych wypłat, bo ich jest naprawdę sporo. Ja pierniczę. Ludzie, dziękuję, ale też się cieszę, bo na kebaby się wyda pieniążki, na kebaby, a, a wy nie macie i co?
Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip, slip and slide onto the dance floor. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control.
Three, two, one.
I to już koniec tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach, co chcecie i uwaga, ten film był w celach humorystycznych i nie ma zamiaru nikogo obrazić ani nic, żadnych ataków w stronę osób, które zostały przedstawione na filmiku. Bardziej chodziło o to, żeby przedstawić, jaki jestem naprawdę. Ale to już jak odbierzecie ten film, to już zależy od was. Jak mówię, zastanówcie się. Możecie zostawić łapkę w dół, dać un suba, albo łapkę w górę i wbijać na fanpage, lajkować na Instagrama, bo filmy dalej będą, będą dzi- codziennie właściwie i będą nowe speedarty w nowej formie. Do zobaczenia i cześć. Żegna was CristianPL. Siema.